Siema, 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 kolejny dzień. No i chciałem dokończyć, jakie są moje zadania. To taki trzydniowy odcinek, więc tak. Kolejną tak naprawdę rzeczą, którą tutaj robię, to jest robienie grafik i jakby montowanie grafik, robienie, ulepszenie prezentacji, czyli wszystkie rzeczy związane z grafiką. Działam na programie canva.com i polecam wszystkim serdecznie. Każdy, kto myśli o robieniu biznesu albo każdy, kto myśli o robieniu grafik, jest początkującym, polecam ogólnie Canvę. Jest to narzędzie, które sprawiło, że ja, osoba, która w ogóle zupełnie nie ma głowy, nie miała głowy do robienia jakichś grafik, do myślenia różnych strategii na ten temat, naprawdę się w tym odnalazłem i dzięki tutaj dla właśnie mojego znajomego Dawida, który nauczył mnie tak naprawdę, jak działaliśmy właśnie wcześniej, pokazał mi, jak to robić. Jestem mega za to wdzięczny i dzięki temu się nauczyłem robić grafiki w tym programie i teraz też uczę ludzi i nawiązując do Canvy, teraz też zlecam robienie prezentacji, robienie grafik. Znalazłem dwie młode, ambitne osoby, które nauczyłem właśnie, znaczy uczę działać na Canvie, aktualnie już działamy. Robią mi prezentację, więc tak naprawdę deleguję już robienie prezentacji i jakby ułożenie takich początkowo całej prezentacji z treści na prezentację. I to jest proces tworzenia szkoleń. Nie ukrywam, że ja będę ostatecznie i tak musiał trochę tam przy tej presce posiedzieć, ale dzięki temu, że zlecam coś, to po prostu nie muszę mieć tego na głowie i ktoś to robi za mnie. I naprawdę pierwszy raz zleciłem coś do mojego biznesu takiego, że zleciłem coś, co muszę robić, tak muszę rzeczywiście i jest kozak, bo wcześniej zlecałem rzeczy, które nie były konieczne, a to są rzeczy konieczne. Kolejna rzecz to jest też pisanie ogólnie treści, ale to mówiłem. No więc tak wygląda tak naprawdę moja praca. Siema. No, przywitaj się. Chyba się nie chcę przywitać. Moją pracą jest też nagrywanie, montowanie i wrzucanie na YouTube'a. Ogólnie montaż też już mam osobę, z którą od jakiegoś czasu, już od chyba 3 miesięcy się znamy i rozwiązujemy cały czas problem jakby, aby tutaj ze mną działał Franciszek. I jedno wideo już nawet tutaj na kanał zmontował i było ono naprawdę fajny odbiór był, bo bardzo szybko zyskało dobry watch time i dobre wyświetlenia. Natomiast mieliśmy taki problem i tu już opowiem taką przygodę, że Franciszek jest młodą osobą i jakby nie miał dobrego sprzętu, nie miał komputera, ani nie miał dobrego telefonu, żeby montować w takiej częstotliwości, jakiej ja chcę. No i musieliśmy rozkminić opcję, żeby sobie kupił ten sprzęt. No i jakby, wiecie, sprzęt to jest inwestycja rzędu 2-3 tysięcy złotych, więc jak osoba, która załóżmy ma tam 15-16 lat, miałaby to ogarnąć, tak? No ale dałem kilka sposobów właśnie Franciszkowi na zarobek, co może zrobić. No i też okazało się, że miał jakąś tam kaskę, potem coś sobie tutaj od kogoś pożyczył w zamian za wykonaną pracę, którą zrobi. I okazało się, że zebrał to. Minęło tam tydzień, 2 tygodnie. No i następnie trzeba było kupić sprzęt. No i kupił ten sprzęt, ale niestety kupił Maca, z 2015 roku i okazało się, że kompletnie w ogóle ten Mac nie zgrywa się z tym, co będzie chciał robić. Więc potem chciał wyczyścić, można powiedzieć, że pamięć, całą, jakby cały dysk, no i przypadkowo usunął wolumin na Macu, który usunął cały system. Kolejnym krokiem po tym było znalezienie kogoś, kto mu to ogarnie. No i szukał, szukał, no i znalazł osobę, która mu ogarnęła to, no i dwie stówki to kosztowało, ale jakby Maczek jest oczyszczony. No i teraz jest kwestia sprzedaży tego Maca i kupienia komputera, bo ostatecznie miał być laptop, ale już jest internet ogarnięty u niego, bo też internet był problemem, więc teraz <laughs> tak naprawdę tylko komp. Więc mega się cieszę, bo dzięki naszej współpracy zaangażował się, aby w ogóle, wiecie, kupić sprzęt i jakby działać, jakby teraz będziemy zarabiać, a będą normalnie hajsik płacił za to, więc o, powiem szczerze, że jestem mega zajawiony na współpracę z młodymi osobami ambitnymi, zaangażowanymi. Dzięki temu widzę rzeczywisty u nich progres i dzięki temu cała moja działalność, jak i ich działalność tak naprawdę na przestrzeni kolejnych lat będzie po prostu rakietą. Mój kanał dzięki temu mega wzrośnie, ale można powiedzieć, że to będzie tak po części też nasz kanał, bo jeżeli ktoś jest w przedsiębiorstwie, w którym działam, w organizacji, w którą działam, no to uważam, że to jest, można rzec, rzecz wspólna, niezależnie jak to się nazywa, więc jest to mega kozak. Już się nie mogę doczekać, aż będą wrzucone filmiki. Prawdopodobnie ten i każdy filmik inny już jest montowany przez Franciszka, bo to jest kwestia, dzisiaj jest 27 kwietnia, więc to jest kwestia tak naprawdę paru dni, aż to będzie sprzedane i kupiony będzie nowy, więc myślę, że tydzień jeszcze minie, będą już wrzucane te wideo, tydzień, 2 tygodnie max. No i lecimy już, nie mogę doczekać. No i to jest moja kolejna rzecz, którą wykonuję, czyli nagrywanie, potem wrzucanie tego na Maca, na lapka, montowanie, taki soft montaż, usuwanie przerw pomiędzy tym, co mówię, usuwanie tego, co nie chcę, żeby było, co powiedziałem źle, co się przejęzyczyłem, czyli po prostu montaż. I potem jest to wrzucane do Franciszka w jednym pliku, on to ulepsza, robi zajebisty montaż, potem wrzucamy to na YouTube. To jeszcze mogę dodać, to tworzenie systemów automatyzacji. Aktualnie stworzyłem system umawiania na webinary poprzez fanpage, więc z mojego źródła reklamy ludzie wędrują na fanpage, gdzie klikają przycisk, gdzie mają zapis od razu do ManyChata przez ten link. ManyChat to jest chatbot po prostu, który pomaga mi z komunikacją z tymi ludźmi. On wysyła im automatycznie wiadomości i te osoby się umawiają potem na webinar, mają instrukcje, potem przychodzą na webinar. Dzięki temu w tydzień, mając 2 tygodnie temu jeszcze po 5 nawet osób na webinarze, po 3, po 2, co było to kompletną tragedią, bo codziennie miałem około minimum gdzieś tak 10-15 osób, to była średnia. Doszedłem do momentu, kiedy mam już trzeci dzień miałem 20 osób i trzeci dzień się umówiło 50 osób, dzisiaj też prawdopodobnie się umówiło 50 osób, bo wczoraj już było umówione 30, więc dzisiaj na pewno się Domówi to 20, więc automatyzacja też procesów. Teraz do tego jeszcze dojdzie dodatkowo automatyzacja mailingu i tworzenie płatnej reklamy. To są dwie rzeczy, które jak dodam do tego całego procesu mojego pracy, bo jaki content, jaki kanał, jaki całe moje życie będzie się zmieniać, to są naprawdę bardzo ważne rzeczy, które teraz muszę usprawnić, w których mam jakieś doświadczenia, ale bardzo małe i chciałbym je po prostu wrzucić na większy poziom. Kończę nagrywać, idę czytać dalej, idę robić zadania i działamy. 10:30. Miłego, produktywnego dnia Ci życzę. Pozdro. Tutaj panowie siedzą i robią kostkę tu. Tutaj pod klatką jest też rozwalona. Tutaj już jest też zrobiona. Ciekawe. Mamy to oficjalnie 100 subskrypcji, 10 tysięcy wyświetleń na kanale i data 27 kwietnia. O tak, 32 suby w ostatnie 28 dni. Zmieniamy tutaj już liczby i teraz lecimy do 1000, do 1000. Uhu, o tak.